To jest dobre pytanie, ponieważ porusza ono kwestię powstania Bractwa Świętego Jozafata, które jest takim Bractwem Świętego Piusa Dziesiątego jednak w wydaniu wschodnim. Ale czy słusznie ono w ogóle powstawało? Zaznaczmy sobie taki krótki rys historyczny i na sam początek zaznaczmy, że zostało ono założone w dwutysięcznym roku przez księdza Wasyla Kowpaka, który został w dwutysięcznym siódmym roku ekskomunikowany przez kardynała Lubomyra Huzara za to, że mimo tego, iż był księdzem grecko-katolickim, działał wbrew zakazowi swojego biskupa i dołączył się tak naprawdę do struktur innego obrządku, co jest praktyką, no co najmniej dziwaczną, tak to nazwijmy, a de facto nielegalną w świetle prawa kanonicznego, żeby nagle, będąc w jednym obrządku, związać się z biskupami innego obrządku, czyli w tym przypadku biskupami Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego, którzy nie twierdzą, że mają jakąkolwiek jurysdykcję, ale to ci biskupi udzielali potem w Bractwie Świętego Jozafata święceń, a nie biskup tego miejsca, gdzie podlegał także ksiądz Huzar. Zatem było to po prostu nagminne nieposłuszeństwo. Owszem, słuszny sprzeciw w moim mniemaniu reformom Vaticanum Secundum, o ile o nich porozmawiamy sobie w perspektywie liturgii, że tutaj, jeżeli chodzi o kościoły orientalne, było o sto osiemdziesiąt stopni inaczej niż na zachodzie. To ksiądz Huzar głównie sprzeciwiał się oczywiście ekumenizmowi z prawosławnymi. Dlatego właśnie założył bractwo, które nosi imię, patronat świętego Jozafata, który znany był właśnie z tego, że sam nawracał schizmatyków ze wschodu i oczywiście jak najbardziej trzeba to robić, jest to dobre i chwalebne. Sam ksiądz Huzar odwołał się do Watykanu po swojej ekskomunice, ekskomunika została podtrzymana, więc formalnie jest on do dzisiaj także ekskomunikowany, na to bractwo no działa bez jakiegokolwiek statusu, ponieważ nigdy go nie miało, ma gdzieś tam jakieś swoje seminarium w Małopolsce Wschodniej. A teraz jeżeli chodzi o to, co ja uważam o tych reformach, które dokonały się po Vaticanum Secundum w kościołach wschodnich. Taki dokument Vaticanum Secundum, który nosił nazwę Orientalum Ecclesiae z sześćdziesiątego czwartego roku, mimo tego, iż większość tych dokumentów uważam za złe, ten akurat znalazł się jakąś taką perełką na tym morzu bezkresu modernizmu, indyferentyzmu, ekumenizmu, humanizmu, et cetera. Mówi nam o tym, iż kościoły wschodnie to nie są takie wybrakowane kościoły łacińskie, ponieważ bardzo często do struktur kościoła wschodniego przenikły praktyki z kościoła łacińskiego. Zaczęto praktycznie usuwać ikonostazy, zaczęto dodawać tam dodatkowe ołtarze, zaczęto nawet sam ołtarz przesuwać pod ścianę, czyli po prostu burzyć klasyczną strukturę budowy samych świątyń wschodnich, czy zaczęto po prostu dodawać nabożeństwa zachodnie, takie jak różaniec w miejsce chociażby akatystów czy modlitwy Jezusowej. Zaczęto się modlić nabożeństwami majowymi, nabożeństwami czerwcowymi, ale nigdy to nie było, chociażby w samym kościele grecko-katolickim, więc to jest taki, można powiedzieć, nalot z zachodu, który Pokazywał to, że ten kościół jest gorszy, ale ten kościół w ogóle nie jest gorszy. Właśnie Orientarum Ecclesiarum podkreśla, że te kościoły nie są gorsze, że powinny one wrócić do swojej tradycji i mimo tego, że Kościół na zachodzie od tej tradycji odfrunął w nieznane nurty protestantyzmu, to tutaj na wschodzie ten Kościół, jeżeli chodzi o sferę liturgiczną, wrócił do tej tradycji. Zaczęły wracać ikonostazy, zaczęły wracać także i klasyczne odzwierciedlenia w liturgii boskiej świętego Jana Chryzostoma, tego jak ona wyglądała przed tą latynizacją całych struktur Kościoła na wschodzie. No i po prostu zaczęto zastępować te łacińskie nabożeństwa tradycyjnymi nabożeństwami wschodnimi, czyli akatystami, czyli chociażby kanonami, czy to kanonami pokutnymi, to modlitwą właśnie liturgii godzin kanonicznych, jutrznia, nieszpory i tak dalej, czyli tam jest wieczernia. I po prostu oczywiście cały czas można odmawiać, czy to w wykonaniu grecko-katolickim różaniec, sam odmawiałem, kiedy byłem na pielgrzymce grecko-katolickiej, czy to jakieś inne nabożeństwa, ale one już zeszły na drugi plan. Na pierwszym planie pojawiły się te nabożeństwa, które zawsze były praktykowane na wschodzie i uważam, że taki powrót do tej tradycyjnej praktyki Kościoła Wschodniego był dobry. Ale jeżeli chodzi oczywiście o tą sferę doktrynalną, to już nie jest tak kolorowo, ponieważ te reformy, przynajmniej w jakiejś części na pewno były dokonane po to, aby prowadzić dialog ekumeniczny z prawosławnymi, co jest niedopuszczalne, ponieważ sam święty Jozafat nawracał prawosławnych. I to jest główny cel Kościoła, nie dyskutować z heretykami, schizmatykami, ale nawracać ich do Kościoła katolickiego, poza którym nie ma zbawienia. A teraz końcowa konkluzja. Uważam, iż powstanie Bractwa Świętego Jozafata, mimo tego, iż wielce szanuję tych duchownych, którzy są w strukturach tego bractwa, było akurat czymś zbędnym. Ponieważ jeżeli chodzi o praktyki liturgiczne, mamy powrót do tradycji, a jeżeli chodzi o tą dyscyplinę wewnątrzkościelną, czyli także o doktrynę, to należy walczyć wewnątrz struktur kościelnych, a nie poza tymi strukturami i przyłączać się do innych biskupów, którzy jeszcze nie mają jurysdykcji, ale udzielają święceń bractwu, które nigdy nie istniało, w przeciwieństwie do Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego, które było legalnie założone i potwierdzone przez Pawła szóstego, bez jakiegokolwiek mandatu, bez, jakiego, bez jakiejkolwiek zgody i tak naprawdę bez potrzeby. Skoro można działać wewnątrz jakichś struktur i od wewnątrz, skoro byłyby tam tradycyjne powołania, odbudowywać dyscyplinę w tym kościele, odbudowywać także tradycyjną doktrynę, to moim zdaniem takie wyjście jest o wiele lepsze niż wyjście z samych struktur tego kościoła. Odbiegając od tego, że Kościół grecko-katolicki zachował tradycję, przynajmniej jeżeli chodzi o tę sferę liturgiczną, także doktrynalnie na pewno bardziej niż niestety ten Kościół na Zachodzie, który pogrążył się w nowinkarstwie, który pogrążył się w destrukcji liturgii, a także niestety i w modernizmie.